Dzisiaj będę mówił o tym, jak skutecznie doręczyć wypowiedzenie listem poleconym. I gdyby ktoś się zapytał mnie, jaki jest taki najbardziej powszechny błąd popełniany w sprawach prawnych, to odpowiedziałbym bez wahania: doręczanie pism na czas. W przypadku agencji marketingowych takie pisma, które no niewątpliwie trzeba doręczyć na czas, to są wszelkiego rodzaju oświadczenia o wypowiedzeniu umów. Może to dotyczyć zlecenia, najmu albo na przykład umowy o pracę. No, w zasadzie to każda umowa zawarta na czas określony albo nieokreślony, którą da się wypowiedzieć, prędzej czy później może się pojawić konieczność właśnie sporządzenia takiego wypowiedzenia i nadania go listem poleconym. No i teraz dajmy na to taką sytuację. Jesteś, powiedzmy, mocno rozczarowany, rozgoryczony postępowaniem swojego podwykonawcy. No i postanawiasz, że przysłowiowa marka, miarka się przebrała i, no i trzeba się pożegnać. Patrzysz do umowy i widzisz, że wypowiedzenie umowy z podwykonawcą składa się na koniec miesiąca i wynosi, okres wypowiedzenia wynosi jeden miesiąc. No a że akurat jest parę dni przed końcem miesiąca, no to zbierasz się w sobie, drukujesz pismo z wypowiedzeniem, no bez sentymentu podpisujesz je i gnasz na pocztę. No i pewnie w duchu sobie gratulujesz, bo dajmy na to jest dwudziestego ósmego marca, czyli ma, jeszcze z zapasem zdążysz to wypowiedzieć, no i przede wszystkim masz sprawę z głowy. No i być może jeszcze stojąc w kolejce na poczcie, sam utwierdzisz się w przekonaniu, że liczy się data nadania na poczcie. I oczywiście prawdą jest, że w takim przekonaniu przez lata utwierdzały nas niezliczone urzędy i sądy, bo jeżeli dostaniesz jakieś oficjalne pismo, otwierasz je, no to od razu wystrzela z niego plik różnych pouczeń, no i z tych pouczeń wynika, że no wystarczy odpowiedź nadać listem poleconym, żeby zachować termin. Jeżeli nie możesz nadać tego na poczcie, no to możesz w dowódcy, u dowódcy jednostki, jeżeli jesteś skoszarowany, albo na przykład u kapitana statku, jeżeli jesteś w podróży. W każdym razie skuteczne doręczenie listu poleconego to jego nadanie, czyli liczy się data stempla. No i teraz pytanie, czy ta zasada jest uniwersalna? No i niestety nie. Wbrew takiej obiegowej opinii, że liczy się data nadania, to jest raczej wyjątek od reguły i um, ta zasada ma zastosowanie w różnych procedurach sądowych czy administracyjnych, ale jest ona ograniczona tylko do tych postępowań w takim powszechnym obrocie gospodarczym, czyli nie w takim obrocie między tobą a jakimiś urzędami czy sądami, no, stosuje się zupełnie inne zasady.
Czyli w sprawach między taką agencją marketingową a klientem niestety liczy się data doręczenia listu z pismem, a nie data jego nadania. I to samo dotyczy wymiany korespondencji między pracodawcą a pracownikiem, czy wykonawcą i podwykonawcą i w właściwie wszystkich innych możliwych umowach. Wynika to z kodeksu cywilnego, a konkretnie z artykułu sześćdziesiątego pierwszego, które mówi, że, który mówi, że oświadczenie woli, które ma być złożone innej osobie, jest złożone z chwilą, gdy doszło do niej w taki sposób, że mogła się zapoznać z jego treścią. To oczywiście oznacza, że um, oświadczenie woli, czyli na przykład Twoje pismo z wypowiedzeniem, no musi być doręczone tak, żeby druga strona mogła się zapoznać z jej treścią, co w praktyce oznacza, że musi fizycznie ten list yy, otrzymać. Teraz jeżeli pani na poczcie podbije Ci potwierdzenie nadania i rzuci przesyłkę na stosik do wysyłki, no to czy Twój podwykonawca w tym momencie może zapoznać się z jego treścią? No oczywiście nie, chyba że dorabia na poczcie. Taka możliwość dla niego realnie powstanie dopiero gdy listonosz zapuka do jego drzwi, no i uprzejmie mu oznajmi, że polecone przyniosłem. I w takim przypadku em, przyjmuje się, że doręczenie nastąpiło, kiedy podwykonawca odebrał list polecony. On nie musi go fizycznie otwierać, nie musi czytać Twojego oświadczenia, nie musi w żaden sposób na nie odpowiadać. Sam fakt, że odebrał tą przesyłkę, powoduje, że Twoje wypowiedzenie jest już y, skuteczne. No dobrze, no a jeżeli Twój adresat oznajmi listonoszowi, że on na przykład on w ogóle nie odbiera listów poleconych i że on dziękuje za przesyłkę. I w takiej sytuacji listonosz y, zrobi adnotację taką ręczną na przesyłce, adresat odmówił przyjęcia przesyłki. No i po co ta adnotacja? No wynika to z tego, że odmowa przyjęcia listu poleconego ma dokładnie taki sam skutek jak jego doręczenie. No i wynika to z tego, że odmawiając um, przyjęcia listu, adresat sam pozbawia się możliwości zapoznania się z przesyłką, a obiektywnie tą możliwość miał, bo przecież mógł list odebrać. Dlatego w świetle prawa mamy do czynienia tutaj z doręczeniem. Prawnicy nazywają tak zwaną fikcją doręczenia. No a jeżeli będzie taka sytuacja, że podwykonawca no na przykład nie otworzy listowi, listonoszowi drzwi, bo wie, że listonosz równa się, równa się listy polecone, no a listy polecone zazwyczaj nic dobrego. Pewnie do skrzynki dostanie awizo, a później on tego awiza nie odbiera z poczty. I tutaj taka sytuacja nie jest przewidziana przez przepisy, ale sądy w swoich orzeczeniach poradziły sobie to w, w ten sposób, że przyjmuje się, że momentem doręczenia jest wtedy ostatni dzień, kiedy adresat mógł odebrać przesyłkę z poczty. Czyli jeżeli przesyłka jest dwukrotnie awizowana, to w tym ostatnim czternastym dniu, jak awizo leży na poczcie, jeżeli mm, twój adresat tego pisma nie odbierze, no to z tym dniem przyjmuje się, że doszło do, do skutecznego doręczenia. No i jakbyśmy wrócili teraz do tego przykładu z podwykonawcą, <clears throat> właśnie, jak mamy to zrobić, żeby adresat otrzymał pismo najpóźniej na koniec miesiąca? No nie zostaje nam nic innego, jak tylko nadać przesyłkę poleconą z takim zapasem czasu, jaki będzie potrzebny na przekazanie listu pomiędzy urzędami pocztowymi oraz jego dwukrotne awizowanie, czyli na tak zwane oko, a przypominam, że powszechnie się uważa, że po to mamy oczy, żeby robić na oko. Na tak zwane oko nie powinniśmy zwlekać z przesyłką dłużej niż do dziesiątego marca. Ja mam taką regułę, że jeżeli muszę coś wysłać ze skutkiem na koniec miesiąca, dziesiąty to jest taki naprawdę ostateczny moment, żeby ten list polecony priorytetem już do drugiej strony wysłać. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam na mojego bloga na ratunek kreatywnym kropka p l.